Cześć drodzy oglądający, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Tutaj mój nowy projekcik. Zakładamy mikro krewetkarium dla, dla krewetek Caridina. Będą tutaj red krystale, takie te popularne biało-czerwone pasiaki. Wpuszczę ich tutaj kilka sztuk, no i zobaczymy, co z tego będzie. A powinno być dobrze, bo zwykle mi te krewetkaria z caridinami jakoś się kręciły, no i, no i były małe. Typowo chcę tutaj mieć krewetki, tylko krewetki, żeby sobie chodziły, mnożyły się, no i żeby to fajnie jak kiedyś wyglądało. Cóż tutaj mamy i co jeszcze będzie? Yy, wszystko to, co widzicie, to są takie moje garażowe gadżety. Lampka, filtr akwelowski, gąbka od Patamini, w środku jakaś też gąbeczka troszkę drobniejsza i filterek sobie hula. Tutaj mamy korzonek, jaki mi się tam gdzieś ostał w garażowych odmętach. Troszkę uszczknąłem, uszczknąłem Anubiasa z mojej siedemdziesiątki dwójki. Ja tutaj jakieś liście jeszcze znalazł, tutaj jakieś odpadki po mikrozorium. Tutaj mamy Bolbitisa i tak to sobie wygląda. Dołożę za parę dni trochę mchu, bo ten mech sobie też skombinowałem jakąś kępkę. Troszkę mchu tutaj dorzucę, może jakiś liść ketapangu jak znajdę. No i to wszystko tutaj będzie się kręcić. Akwarium postawiłem w niedzielę, dzisiaj mamy koniec wtorku praktycznie, więc troszkę tutaj już sobie chodzi. Na korzeniu widać, przybliżę śluzowiec, troszkę tło nie jest dokładnie przyklejone, ale to już tam pal diabli tło. I tak sobie moje krewetkarium wygląda. Myślę, że całkiem fajnie, bardzo minimalistyczne. A krewetkaria dla, tylko dla krewetek powinny moim zdaniem być takie minimalistyczne, no ponieważ chodzi w tej zabawie o to, żeby oglądać krewetki, a nie rośliny i inne akwariowe gadżety. Więc tutaj prostota, prostota, jeszcze raz prostota. Oczywiście o tym nie powiedziałem. Yy, akwarium na podłożu dla krewetek. Tu jest chyba jakiś help pod, help pod krewetki przystosowany. Woda R O z mineralizatorem od Qualdropa. Parametry takie jak powinny być. No i, i tak sobie to będzie dojrzewało przez jeszcze kilka tygodni. Myślę, że takie dwa, dwa i pół tygodnia jeszcze sobie poczekamy na lokatorów, to i potem Zasiedlimy te krewetkarium krewetkami. Dajcie znać, proszę, co o moim projekcie myślicie. Aha, oczywiście całość oczywiście stoi na parapecie. Roletka spuszczona, więc tutaj nie będzie problemu. No i, i tak to się ma. Pozdrawiam.